Żywa woda nadziei. Codzienne komentarze do Słowa Bożego.
Dlaczego my i faryzeusze dużo pościmy, twoi zaś uczniowie nie poszczą? Wyobraź sobie, że wchodzisz do pięknej sali, w której stoi syto zastawiony stół. Jest wiele różnych potraw, takie, które znasz i takie, które są dla ciebie kompletnie nowe i obce. I masz do wyboru. Możesz wybrać jedną ulubioną i się nią najeść. A możesz podejść do wielu i ich kosztować, i ich próbować. Nie napychać się nimi, ale kosztować. Post. Odmówienie sobie czegoś otwiera nas na rzeczywistości kompletnie inne. Otwiera nas na Pana Boga, na drugiego człowieka, otwiera nas na modlitwę. Dlatego warto, aby podjąć konkretny wysiłek postu, który będzie napełniał tym, co Boże.